Mediclean 310 Sanit to koncentrat do mycia powierzchni sanitarnych. Jest idealny do czyszczenia powierzchni takich jak armatura, podłogi, glazura, umywalki, wanny, kabiny prysznicowe, brodziki, pisuary, baterie czy stal nierdzewna. Koncentrat usuwa kamień, rdzę, pozostałości mydła czy tłuste zabrudzenia organiczne. Produkt wykazuje działanie antybakteryjne i jest przeznaczony do mycia ręcznego urządzeń sanitarnych, takich jak muszle klozetowe, pisuary, bidety, umywalki oraz armatury łazienkowej. Produkt można stosować w postaci zarówno roztworu, jak i koncentratu. Do czyszczenia codziennego, w zależności od zabrudzenia, rozcieńczać od 25 do 200 ml na 10 litrów zimnej wody. Do czyszczenia gruntownego należy nanieść nierozcieńczony środek na mytą powierzchnię, odczekać około 5 do 10 minut i spłukać. Z 1 litra koncentratu otrzymujemy do 400 litrów roztworu roboczego. Produkt zapewnia doskonałą czystość, pozostawiając przyjemny wiśniowy zapach. Nie niszczy czyszczonych powierzchni. Posiada atest PZH. Przy korzystaniu zawsze używaj rękawiczek ochronnych. Tylko do użytku profesjonalnego. Zaleca się stosowanie produktu w wentylowanym pomieszczeniu i w przypadku koncentratu rozcieńczać w zimnej wodzie.